Cześć, witam Was u siebie na kanale Paweł Play Again. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją kolekcję platyn, którą udało mi się zdobyć, nazbierać te platyny w przeciągu ostatnich 8 lat na trzech konsolach od Sony. Jest to PlayStation 3, PlayStation Vita i PlayStation 4. Także nie będę dłużej przedłużał, lecimy z tematem. Pierwszym tytułem, który udało mi się wyplatynować i zarazem jest to pierwsza platyna, którą kiedykolwiek zdobyłem, jest to gra Need for Speed Hot Pursuit na konsolę PlayStation 3. Wyplatynowanie tej gry zajęło mi 1 rok i 7 miesięcy, a platynę w tej grze posiada 7,95% graczy, którzy zagrali w tą grę. Kolejną platyną jest to również Need for Speed, tym razem jest to Rivals. Gra już, jak zauważyliście, na konsolę PlayStation 4 i aż 2 lata różnicy pomiędzy pierwszą platyną <clears throat> a drugą. Tą platynę udało mi się zdobyć już w dużo krótszym czasie, bo w zaledwie 1 miesiąc i 1 tydzień. I tą platynę posiada 8,38% graczy. Kolejna gra, która jest na mojej liście, to Pingwiny z Madagaskaru. Tą grę udało mi się przejść w 6 dni i 11 godzin na konsoli PlayStation 3 i 59,61% graczy zdobyło również to osiągnięcie. Następny tytuł to Megamind, również gra na konsolę PlayStation 3. Tutaj platynę zdobyłem już w 1 dzień i 14 godzin. Była dość szybka platyna, to była gra kupiona w sumie tylko po to, żeby właśnie zdobyć platynę. I tą platynę posiada 76,38% graczy. Następnym tytułem jest to Terminator Salvation. Platynę w tym tytule udało mi się zdobyć w tydzień i jeden dzień na konsoli PlayStation 3 i 56,13% graczy posiada platynę w tej grze właśnie. Następnym tytułem jest to Transfer Dark of the Moon, 5 dni i 17 godzin. To również na konsoli PlayStation 3 i 12,25% graczy posiada platynę w tym tytule. Następny tytuł jest to Shrek Forever After, również gra z łatwą platyną. W 3 dni i 3 godziny udało mi się zdobyć platynę. Tak jak 46,73% graczy odblokowałem właśnie platynowe osiągnięcie w tej grze. Następnym tytułem jest to Saints Row 4, gra, z której jestem dość dumny z platyny. Zajęło mi to 4 miesiące i 2 tygodnie. Gra mi się bardzo podobała. Czekam z niecierpliwością na jakąś solidną kontynuację tego tytułu.
Platynę zdobyłem w 4 miesiące i 2 tygodnie, tak jak 9,95% graczy. Także jestem mega zadowolony z tej platyny. Następnie mamy Cloudy with a Chance of the Meatballs, czyli klopsiki i inne zjawiska pogodowe. Platynę wbiłem w 5 dni i 1 godzinę na konsoli PlayStation 3. Tutaj platynę ma 66,35% graczy. Kolejny tytuł, który jest na mojej liście, to również jest gra oparta na filmie kreskówkowym Up, czyli Odlot po polsku. 2 tygodnie i 6 dni zeszło mi z wyplatynowaniem tego tytułu na konsoli PlayStation 3. 51,60% graczy posiada to wyróżnienie. Następny tytuł to Kung Fu Panda 2. Tutaj platynę wbiłem w 11 godzin i 8 minut i 44,17% graczy posiada platynę w tej grze. Następnie mamy kolejnego Need for Speeda, tym razem jest to Need for Speed Most Wanted. Platynę zdobyłem w rok i 10 miesięcy, a to dlatego, że grę ja odłożyłem, później zacząłem grać w coś innego, no i później wróciłem, dlatego aż tyle czasu mi zajęła platyna w tym tytule, na konsoli PlayStation 3 oczywiście. I tutaj platynę ma zaledwie 6,65% graczy. Następnym tytułem na mojej liście jest to PlayStation All Star Battle Royale, gra, która miała konkurować z Super Smash Brothers czy coś takiego, Super Mario, w każdym bądź razie z produkcją Nintendo. Grę udało mi się wyplatynować w 2 miesiące i 1 tydzień. Tą grę platynowałem na systemie Vita i tutaj platynę ma 14,56% graczy. Następny tytuł jest to strzelanka od Ubisoftu Far Cry 4. Grę wyplatynowałem w 1 tydzień i 5 dni na PlayStation 4 i 17,56, 59, przepraszam, procenta graczy posiada platynę w tym tytule. Kolejny tytuł to The Wolf Among Us w 1 miesiąc i 4 tygodnie, czyli praktycznie w 2 miesiące. Na PlayStation 4 udało mi się zdobyć platynę, tak jak 56,98% graczy. Następnym tytułem na mojej liście jest to Tearaway, gra na PlayStation Vita. W 5 miesięcy i 3 tygodnie udało mi się zdobyć platynę, tak jak 22 i 21%, 21% graczy którzy zaczęli właśnie grę Tearaway na PlayStation Vita. Następnym tytułem jest to gra The Order 1886, jeden z tytułów startowych na PlayStation 4. Bardzo fajna gra, polecam. Jest dość krótka i liniowa, ale jest świetna grafika i fajna fabuła. Mi się gra podobała, wyplatynowałem ją w tydzień i 21 godzin, tak jak 35,89% graczy. Następny tytuł to The Walking Dead, które udało mi się wyplatynować w 2 dni i 1 godzinę na PlayStation Vita, tak jak 66,57% graczy, którzy zagrali w tą grę. Kolejny tytuł to Prototype 2, który platynowałem 2 lata i 1 miesiąc z racji tego, że to odłożyłem. Zacząłem w to grać, później to odłożyłem i praktycznie chyba przez właśnie 2 lata tego nawet nie odpalałem. Na konsoli PlayStation 3 tutaj platynowe trofeum ma 23,97% graczy. Kolejny tytuł to Far Cry trójeczka, również 2 lata i 2 miesiące. 17,95% graczy zdobyło platynę w tym tytule. Kolejny tytuł to Rango, również gra na podstawie bajki dla dzieci. W tydzień i 8 godzin udało mi się zdobyć platynę na konsoli PlayStation 3. 52,18% graczy posiada tą platynę w tym tytule. Następnie mamy Lego Jurassic World. Jedyne chyba Lego, w którym mam platynę, szczerze powiedziawszy, w jeden miesiąc i 2 tygodnie udało mi się zdobyć platynę. 28,11% graczy posiada platynę w tym tytule. SpongeBob Hero Pants w 4 dni i 7 godzin na PlayStation Vita. Udało mi się zdobyć platynkę razem z 59,01% graczy, którzy zaczęli w ogóle grać w tą grę. Następna jest platyna w kolejnym Need for Speedzie z 2015 bodajże. W tydzień i 4 dni udało mi się zdobyć platynę. 27,28% graczy posiada platynę w tym tytule. Dalej mamy Drive Club. Drive Club jest w ogóle ciekawą grą. Jest jedną z ładniejszych gier, w którą grałem na konsoli PlayStation 4, jeśli chodzi o wyścigi. Jest mega rozbudowana, jak widzicie tutaj jest tylko 38 trofeów, zdobyłem ze 128 trofeów. Tam było mnóstwo DLC dodane. Zajęło mi to jeden miesiąc i 4 tygodnie wyplatynowanie tego i mam tylko 28% ukończenia całej gry i już mam platynę przy tym, że 5,26% graczy tylko zdobyło platynę w tym tytule. Jest świetny tytuł, nie wiem dlaczego zamykają teraz serwery w tym roku i już nie będzie można niestety grać w ten tytuł po sieci, a to jest główny atrybut tej gry. No dobrze, wracamy dalej do platyn. Kolejną z nich jest Everybody Go to the Rapture, którą udało mi się zdobyć w 3 tygodnie i 2 dni. Jedna z nudniejszych platyn. 17,83% graczy posiada platynę w tym tytule. Następnie mamy kolejnego Far Cry'a, tym razem jest to Primal, platyna w jeden miesiąc i tydzień. 28,91% graczy na konsoli PlayStation 4 zdobyło platynowe osiągnięcie w tej grze. Dalej mamy Tales from the Borderlands, 6 dni i 6 godzin. Na konsoli PlayStation 4 w to grałem, 54% równo zdobyło platynę w tym tytule. Kolejny tytuł to Horizon Zero Dawn, jedna z fajniejszych gier ekskluzywnych na konsolę PlayStation 4, chociaż w tym roku podobno ma wyjść też na pecety. Polecam każdemu zagrać w tą grę, jest dość ciekawa historia, ładna grafika i fajne sterowanie, bardzo mi się sterowanie podobało, walka, uniki. Ciekawy tytuł. W 3 tygodnie i 6 dni udało mi się zdobyć platynę, tak jak 32,03% graczy grających w ten tytuł. Następną platyną jest to platyna z Watch Dogs 2 od Ubisoftu. W jedynkę próbowałem grać, jakoś mi ta jedynka strasznie nie podeszła. Dwójka mi się spodobała i udało mi się ją wyplatynować w 1 tydzień i 6 dni. Zrobiłem tą platynę tak jak 21,50% graczy na PlayStation 4. Kolejnym tytułem jest to Tekken 7 bijatyka. W 3 dni i 18 godzin zrobiłem platynę jak 29,83% graczy. Gra mi się nie spodobała tak do końca, bo strasznie szybko się ją przeszło i później nie było co robić na premierę i ją odsprzedałem, także nie mam jej w swojej kolekcji, będę musiał ją kiedyś dokupić do swojej kolekcji platyn. Następnie mamy Life is Strange, które udało mi się wyplatynować w 6 dni i 1 godzinę. Platynę w tym tytule zdobyło 35,86% graczy. Następnym tytułem na mojej liście platyn jest Until Dawn, które platynowałem 1 rok i 9 miesięcy. Platynę w tej grze zdobyło 18,51% graczy na konsoli PlayStation 4. Dalej mamy Grę o Tron, którą wyplatynowałem z ciężkimi bólem przez 3 tygodnie i 20 godzin, ponieważ nie jestem fanem serialu, oglądałem może jeden odcinek i to nie cały, więc dla mnie to była po prostu katorga granie w tą grę, ale udało mi się przejść, zrobiłem platynę. 48,40% graczy ma platynę na PlayStation 4 w tym tytule.
Następna platyna to Uncharted The Lost Legacy. Troszkę niespodziewana platyna, bo nie sądziłem, że mi się uda ją wbić, a jednak mi się udało w niecałe 2 tygodnie, czyli w jeden tydzień i 5 dni udało mi się wbić tą platynę, jak 22,05% graczy, którzy odpalili ten tytuł. Następna platyna jest z Piły. Piła na PlayStation 3, którą wyplatynowałem w 3 lata i 5 miesięcy. Tak jak 32,95% osób, którzy zdobyli jakiekolwiek trofeum i doszli do platyny. No mi zajęło to tak długo, ponieważ się poddałem w pewnym momencie i ta gra leżała chyba ze 2 lata na pewno na półce i czekała, aż szwagier mi pomoże przejść w pewnym momencie, zdobyć tam ileś zabójstw trzeba było jakimś nożem czy czymś takim. Ja tego po prostu nie mogłem w pewnym momencie zrobić, tego trofeum, ale on mi pomógł i wpadła platyna później. Kolejny tytuł to Ratchet and Clank, remake gry z bodajże PlayStation 2, który wyszedł właśnie na PlayStation 4. Platynę udało mi się wbić w jeden tydzień i 5 dni. Platynę zdobyło 22,14% graczy. Kolejne dwie platyny to jest po prostu nabijanie platyn. My Name is Mayo, gra, której polega na stukanie w słoik. Platynę mam na PlayStation 4 i Vicie. Na Vicie udało mi się to szybciej wystukać. <clears throat> Przepraszam, na PlayStation 4 zajęło mi to 1 godzinę i 54 sekundy, a na Vicie 45 minut i 33 sekundy, czyli o 15 minut krócej. Na jedną i drugą konsolę ponad 96% graczy posiada na platynę na PlayStation 4 i ponad 97% na PS Vita. Także przechodzimy już do lepszych platyn, to były takie troszkę krapowe dwie. Kolejną platyną jest Assassin's Creed Origins, którego udało mi się wymaksować w 2 miesiące i 2 tygodnie na PlayStation 4. Platynę w tej grze ma 27,92% graczy. Kolejny tytuł jest to Burnout Paradise Remaster. Remaster gry z konsoli PlayStation 3, który udało mi się wymaksować, wyplatynować w 4 dni i 21 godzin. 26,13% graczy posiada platynę w Burnout Paradise. Kolejny tytuł to A Way Out, bardzo fajna gra, w którą musimy grać w dwie osoby. Lecz jest dość krótka, można ją bardzo szybko przejść. Mi platyna zajęła 2 dni i 3 godziny. Tak jak 37,67% graczy. Ja mam właśnie platynowe osiągnięcie w tej grze.
Ciekawy tytuł, polecam każdemu, kto lubi grać ze znajomym po sieci albo na sofie, bo można grać również na sofie na jednej konsoli w dwie osoby. Kolejny tytuł, który jest w mojej kolekcji, to najnowsza odsłona God of War. W jeden miesiąc i 5 dni udało mi się zdobyć platynę w tym tytule. 30,73% posiada platynę właśnie w tym tytule. Kolejny tytuł, który jest tutaj w mojej całej kolekcji tych platyn, to The Playroom VR. Jest to tytuł darmowy na gogle VR, w którym można było zdobyć platynę i mi się udało zdobyć platynę w 2 dni i 7 godzin. 6,86% graczy tylko doszło do platynowego osiągnięcia w The Playroom VR, do którego musimy mieć właśnie gogle rozszerzonej rzeczywistości od firmy Sony. Następny tytuł to The Crew 2. W 3 tygodnie i 15 godzin wbiłem platynę, jak 17,44% graczy, którzy odpalili ten tytuł. Dalej mamy świetnego Marvel Spider-Man w 2 tygodnie i 6 dni. 48,82% graczy, czyli dość duży procent graczy zdobył osiągnięcie platynowe. Nie dziwię się, bo gra była całkiem przyjemna, fajnie się w nią grało. Polecam każdemu, kto jeszcze nie miał okazji wypróbować tego tytułu, jest naprawdę świetny i godny polecenia. Dalej mamy kolejnego Need for Speeda, tym razem jest to Need for Speed Payback. 11 miesięcy i 7 godzin. Zajęło mi niby wyplatynowanie tego tytułu, ale to było krócej, ponieważ 11 miesięcy i 7 godzin to jest czas, w którym ukończyłem dodatek, a czekałem, aż ten dodatek po prostu stanieje. Także platynę ma 9,98% graczy, a całe 100% ma tylko 4,04% graczy, ponieważ ten dodatek był dość drogi i mi się udało go kupić w miarę tanio na jakiejś wyprzedaży. Kolejny tytuł to Spyro the Dragon, jedna z trzech gier, które były na płycie. Ukończyłem tylko jedynkę, szczerze powiedziawszy, dwójkę zacząłem, a trójki nawet nie odpaliłem. Tutaj mi platyna wpadła po 6 dniach i 17 godzinach. 51,96% graczy aż ma platynę w tym tytule. Dalej mamy Super Street The Game. Niespodziewana platyna, bo stwierdziłem, że się nie da zrobić w tym platyny, ale odezwał się do mnie ktoś z Australii i się zapytał, czy zrobię z nim wyścigi online i później on zrobi ze mną, to nam wpadnie trofeum i będziemy mieli szansę na zrobienie platyny. Mówię, no dobra, spoko. No i udało się to zrobić w 2 tygodnie i 6 godzin. 28,43% graczy ma platynę w tym tytule.
Następny tytuł na liście to Don't Knock Twice, nie pukaj dwa razy. W 5 miesięcy i 4 tygodnie udało mi się wbić platynę w tym tytule. Aż 66,33% graczy posiada platynę w tym tytule. Gra była normalnie i można było grać na VR-ze. Ja przeszedłem ją normalnie, nie grałem na VR-ze. Dość łatwa platyna, wystarczyło przejść grę i ostatni punkt wczytać chyba dwa razy, bo raz wybrać tak, a raz wybrać drugie zakończenie i wpadała platyna. Następny tytuł, który chyba jest moim rekordem, jeżeli chodzi o długość robienia go, to polski Dying Light. Świetna gra, szczególnie jak się gra w grupie dwóch, trzech graczy. Platynę wbiłem w 3 lata i 9 miesięcy, a procent jaki graczy, którzy mają platynę, to 6,73%. Dalej mamy The American Dream w tydzień i 23 godziny. Jest to gra na PlayStation VR. 19,82% graczy ukończyło ten tytuł z wyróżnieniem platynowym. Dalej mamy Batmana od Title Games w 11 miesięcy i 5 dni i aż 63,50% graczy posiada platynę w tym tytule. Kolejna gra to Assassin's Creed Odyssey, czyli ostatnia część przygód naszego zabójcy, którą udało mi się wyplatynować w 3 miesiące i 1 dzień. Ludzie, którzy ukończyli ten tytuł z wyróżnieniem platynowym, to 31,04% posiadających tą grę na konsolę PlayStation 4. Dalej mamy Far Cry'a piąteczkę w 9 miesięcy i 1 tydzień. Wpadła platyna, 17,99% graczy posiada <clears throat> tytuł platynowy w tym tytule. Dalej mamy Astrobot Rescue Mission, grę na PlayStation VR, jedna z lepszych gier, w które grałem właśnie na goglach rozszerzonej rzeczywistości od Sony. 3 tygodnie i 4 dni, 16,31% graczy ukończyło tę grę z platyną na swoim koncie. Następny tytuł to jest Slide, gra, w której jest 14 trofeów, same 2 srebra, 11 złotych i jedno platynowe. Jak widzicie, platynę zdobyłem w 13 sekund. To jest najszybsza moja platyna i chyba już nie pobiję tego rekordu. 98,34% graczy posiada platynę w tym tytule.
Dalej mamy Far Cry New Dawn, czyli tak jakby kontynuację przygód naszego bohatera z tego, co się wydarzyło w Far Cry'u 5. Tutaj w New Dawn zrobiłem w 3 tygodnie i 6 dni platynę, tak jak 34,73% graczy. Kolejny tytuł to Conan, który był dodawany do PlayStation Plus w którymś miesiącu i tutaj był jakiś glitch, w którym można było pomodzić sobie troszkę wyposażenie właśnie w grze i całą platynę można było wbić bardzo szybko. Mi się udało to w godzinę i 11 minut i 30,14% graczy posiada platynę właśnie w Conanie. Kolejny tytuł to Rage 2, świetna strzelanka, bardzo mi się podobała. W 4 tygodnie i 1 dzień udało mi się wbić platynę. 24,32% graczy posiada platynę w Rage 2. Dalej mamy najnowszą odsłonę z gier z serii Need for Speed. Jest to Need for Speed Heat. W jeden tydzień i 4 dni wpadła mi platyna. 18,89% graczy posiada platynę w tym tytule. Kolejny tytuł to Control. Bardzo ciekawa gra, którą myślałem, że nie wbiję w niej platyny. Tak sobie ją odpaliłem z głupa trochę. Ale tak mi się spodobała i tak się wciągnąłem w historię i w grę, że zrobiłem platynę w 2 tygodnie i 6 dni i aż 41,96% graczy ta gra chyba tak pochłonęła, że zdobyli sobie platynę tak jak i ja. Następnie mamy Life is Strange Before the Storm, grę, która dzieje się przed wydarzeniami z gry Life is Strange. Tutaj platynę udało mi się wbić w 11 miesięcy i 14 godzin. 64,29% graczy posiada platynę w Life is Strange. Następny tytuł jest to Goat Simulator, który był dodawany do któregoś plusa, nie pamiętam którego już, ale była ona darmowa właśnie dla abonamentów PlayStation Plus. Platynę udało mi się zrobić w jeden dzień i jedną godzinę z mega dużą pomocą mojego szwagra, który mi pomógł wbić trofeum za grę taką jak było Flappy Bird na telefony. To tutaj trzeba było to przejść na takim wewnętrznym automacie, taka mini gierka i za to było jedno trofeum. Ja tam się poddałem, już chciałem to wykasować, ale on mi pomógł w zdobyciu, więc wpadło trofeum, także 29,93% graczy posiada platynę i ja jestem w tym gronie również dzięki szwagrowi. No i ostatni mój tytuł, który wyplatynowałem, to Days Gone. Zrobienie platyny zajęło mi 9 miesięcy i 3 dni i 37,09% graczy posiada platynę w tym tytule. Jeżeli macie jakieś platyny, które Wam sprawiły najwięcej trudności albo radości, to dajcie znać w komentarzach na dole. Możecie zostawić łapkę w górę, jak Wam się materiał podobał, albo łapkę w dół, jak Wam się nie podobał, ale dajcie znać w komentarzu, dlaczego Wam się nie podobał. No i jeżeli jesteście nowi i chcecie więcej takich filmów właśnie o platynach i tak dalej, to zostawcie suba. Tymczasem trzymajcie się i do następnego. Cześć!